Czołem, z tej strony Okiem Policjanta i w tym materiale chciałem wam przedstawić historię interwencji, w której to ludzie byli w stanie poświęcić swoje życie kosztem mało wartościowych rzeczy. Wówczas ja i mój współpatrolowy realizowaliśmy przerwę. Mimo że to był środek dnia w niedzielę, wydawałoby się, że spokojny dzień, to tak się akurat złożyło, że ja i mój współpatrolowy byliśmy ostatnim dostępnym patrolem na mieście i realizowaliśmy właśnie przerwę. W pewnym momencie dyżurny woła nas po stacji, że mamy udać się pilnie pod wskazany adres, gdzie według zgłoszenia interwencji płonie dom jednorodzinny. Oczywiście ja z moim współpatrolowym byliśmy bardzo zadowoleni z tego faktu, że właśnie w czasie realizowania przerwy wpada pilna interwencja, no ale czasami taka sytuacja wymaga, że nawet podczas realizowania przerwy trzeba jechać na interwencję. Udaliśmy się pilnie pod wskazany adres. Na miejscu okazało się, że jako pierwsi dotarliśmy na to zdarzenie przed strażą pożarną, co akurat w mieście, w którym pełnię służbę, bardzo często się zdarza. Treść interwencji się potwierdziła, płonął dom jednorodzinny, piętrowy, z poddaszem, jak się później okazało, niemieszkalnym. Ogniem zajęte było prawie całe poddasze i już powoli część piętra. Pomimo tego, że na miejscu było pełno gapiów, to nie można było ustalić na chwilę obecną, czy w budynku są jacyś ludzie. Ponadto na zamkniętej posesji biegał pies. Mimo że na chwilę obecną nie mieliśmy wiedzy, czy w budynku może się ktoś znajdować, to przy tak rozległym pożarze było trzeba zdecydować, czy będziemy wchodzić do domu i sprawdzać, czy ktokolwiek w środku jest, żeby ewentualnie uratować mu życie lub zdrowie. Oczywiście tutaj wybór był bardzo prosty. Mimo narażenia własnego życia i zdrowia było trzeba udać się do środka i się upewnić, że tam nikogo nie ma. W pierwszej kolejności pamiętam, że jeden z nas zajął się tym, żeby odciągnąć jakkolwiek tego psa, który biegał po podwórku, a drugi z nas starał się wywołać ewentualne osoby będące w budynku, żeby wyszły na zewnątrz. Mi wtedy przypadła ta zaszczytna funkcja próby odciągnięcia psa, tak żeby było, można było bezpiecznie dostać się na posesję. Był to pies rasy mieszanej do około połowy wysokości uda, sprawiał wrażenie bardzo agresywnego. Nie dałem sobie jakoś dużo czasu, żeby spróbować przekonać tego psa do siebie, no ze względu na to, że budynek płonął, być może w środku mogli być ludzie, no i nie było na to czasu, żeby po prostu próbować psa przekonać do, do siebie, żeby móc bezpiecznie wejść na tą posesję. W międzyczasie pamiętam, że jakaś sąsiadka przybiegła na miejsce zdarzenia i poinformowała nas, że w środku prawdopodobnie znajduje się starsze małżeństwo. Oczywiście cała ta akcja działa się na przestrzeni około minuty, maksymalnie dwóch minut od naszego przyjazdu na miejsce zdarzenia, także, także to nie trwało tam jakoś bardzo długo. No i ta informacja przekazana przez sąsiadkę była dla nas informacją, że musimy dostać się do budynku w tym momencie, w tej chwili i nie ma czasu na dłuższe czekanie. No i przy takich interwencjach adrenalina jest na bardzo wysokim poziomie, jednak cały czas trzeba zachować trzeźwe myślenie, bo nie może być tak, że my wejdziemy do płonącego budynku i jak przyjadą strażacy na miejsce zdarzenia, to się okaże nagle, że nie tylko będą ratować dwójkę starszego małżeństwa, ale też dwójkę policjantów. Ja jako pierwszy przeskoczyłem przez bramę i pamiętam wtedy ten pies do mnie podbiegł i złapał mnie za nogawkę. Odruchowo wtedy krzyknąłem coś na tego psa i go kopnąłem. W międzyczasie też wyciągnąłem pałkę, ale na szczęście nie była potrzebna, bo pies uciekł. Niestety w Do budynku, prawdopodobnie do budynku. No i weszliśmy razem z współpatrolowym do budynku i pamiętam, że wtedy już na parterze było bardzo mocne zadymienie, że nie można było zobaczyć końca korytarza, a partner, który mówił, że za mną szedł, który szedł około na wyciągnięcie swojej ręki, mówił, że ledwo mnie widział. Pierwsze co, to w korytarzu otworzyliśmy okna, żeby trochę oddymić to pomieszczenie. No i był tego bardzo szybki efekt, że faktycznie troszkę to zadymienie się zmniejszyło. Wówczas zaczęliśmy penetrację pomieszczeń i po zilustrowaniu dwóch czy trzech pomieszczeń musiałem wybiec na zewnątrz, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza. Wybiegając na zewnątrz, bardzo kręciło mi się w głowie i bardzo kaszlałem. Przy okazji zorientowałem się, że straży pożarnej nadal nie było na miejscu zdarzenia. Wiadomo, oni mają większe wozy strażackie, im dojazd na to miejsce zdarzenia zajmuje troszkę dłużej niż, niż nam. Po chwili na zewnątrz wyszedł mój współpatrolowy z tymi samymi objawami co ja. Ja jednak czując się troszkę lepiej już, wszedłem z powrotem do domu, żeby sprawdzić dalsze pomieszczenia. I wchodząc wówczas do kuchni, patrzę, a tam stała starsza kobieta. Była cała nago i sprawiała wrażenie tak naprawdę, jakby wykonywała czynności życia codziennego. Zdziwił mnie ten widok, że, że kobiety nie ruszyło całe zadymienie domu. Na całe szczęście kuchnia miała pootwierane okna i tam było tego dymu znacznie mniej, więc nie było problemu, żeby wejść do tego pomieszczenia i tą kobietę i słownie, i też już czynami, czyli po prostu biorąc ją pod rękę i próbując wyciągnąć z tego domu, przekonać, żeby wyszła razem z nami. Kobieta miała pewne opory, żeby wyjść z domu, ale po kilkudziesięciu sekundach, przynajmniej takie mam wrażenie, że to zajęło kilkadziesiąt sekund, byliśmy już na zewnątrz z kobietą. I wówczas wydaje mi się, że kobieta sobie zdała sprawę z tego, jaka panuje sytuacja w ich domu i wpadła w lekką panikę. Z racji tego, że była ona nago, zdjąłem swój polar, dałem jej, żeby się okryła nim troszkę i rozpytałem kobietę na okoliczności tego, czy ktoś jeszcze w domu się znajduje. Ona wówczas mi odpowiedziała, że w domu prawdopodobnie powinien być jeszcze jej mąż. W międzyczasie na miejsce zdarzenia dotarły już zastępy straży pożarnej i mój współpatrolowy poszedł przekazać kobietę strażakom i przy okazji przekazać informacje, w których byliśmy w posiadaniu już. Ja wróciłem się do tego domu płonącego z tego względu, że czułem jeszcze się na tyle dobrze, że na chwilę obecną podjąłem decyzję, że wracam do tego domu i spróbuję poszukać tego mężczyzny. I dosłownie parę chwil po wejściu do tego domu, na korytarzu, na schodach zauważyłem mężczyznę, który idzie na pierwsze piętro, które było częściowo zajęte ogniem. Podbiegłem do niego i go informuję, że trzeba wyjść z domu, że musimy wyjść z tego domu jak najszybciej. A pamiętam, że wtedy ta starsza osoba zaczęła się ze mną szarpać i zaczęła mówić, że ona musi iść na górę, na, jak najszybciej na strych, na poddasze, z tego względu, że ma tam swoje koce. I teraz, żebyście sobie to dobrze wyobrazili. Starszy mężczyzna idzie na pierwsze piętro i chce iść na poddasze, które jest całe zajęte w ogniu, po to, bo chce ratować swoje koce. Czyli chce ryzykować swoje życie i zdrowie tylko po to, żeby odzyskać parę kocy. Oczywiście w takim przypadku nie ma miejsca na to, żeby z tą osobą długo dyskutować, tylko po prostu wziąłem go pod rękę i zacząłem go szarpać, żeby go wyciągnąć na zewnątrz. W międzyczasie na całe szczęście do budynku wszedł również strażak, który pomógł mi go wyciągnąć siłowo, tego mężczyznę, starszego mężczyznę, na zewnątrz.
No i na zewnątrz z nim porozmawialiśmy. I dopiero będąc z tym mężczyzną na zewnątrz, on się rozpłakał i nas zaczął przepraszać i sobie zdał sprawę z tego, jaką on chciał przed chwilą decyzję podjąć. W pierwszej kolejności oczywiście starsze małżeństwo zostało zaopatrzone przez straż pożarną w pierwszą pomoc. W międzyczasie na miejsce interwencji przyjechały dwie karetki, bo w momencie jak uzyskaliśmy informację, że w środku mogą znajdować się dwie osoby, przekazaliśmy tą wiedzę naszemu dyżurnemu, który na miejsce zadysponował dwa zespoły ratownictwa medycznego. Dom był w początkowej fazie ognia, czyli tego ognia było bardzo dużo, ale one jeszcze nie naruszyły jakoś bardzo poważnie konstrukcji budynku. W związku z tym ze strażakami, na tyle na ile było to możliwe, weszliśmy jeszcze raz na parter tego budynku, żeby sprawdzić, czy tam jeszcze nie ma innych osób, mimo że małżeństwo twierdziło, że nie powinno być. Wówczas pamiętam, że wszedłem jeszcze raz do kuchni i patrzę, a tam na wysokiej lodówce siedzi ten pies z początku interwencji, który mnie ugryzł, no i był przerażony, naprawdę był przerażony. Wtedy dużo nie myśląc, zbliżyłem się do tego psa, no i pomyślałem, że no psa też trzeba uratować, to też jest istota żywa. Ale na szczęście pies bardzo współpracował, wziąłem go na ręce, on się wręcz do mnie przytulił, no i wyszliśmy z tego budynku. No i w międzyczasie jeszcze do budynku weszli strażacy już ubrani w pełny sprzęt, który pozwalał im poruszać się po zadymionym budynku. Dokonali sprawdzenia budynku i na szczęście się okazało, że nikogo więcej w tym budynku nie było. Jak wychodziłem z budynku z tym psem, to czułem się słabo i bardzo mi się w głowie kręciło. Dodatkowo jeszcze męczył mnie kaszel. Zresztą mój współpatrolowy miał takie same objawy. Ale po chwili doszliśmy do siebie i po sprawdzeniu przez zespół ratownictwa medycznego okazało się, że się nie zatruliśmy tym dymem. W ramach ciekawostki jeszcze powiem, że ustalono, że te koce, po które ten mężczyzna chciał iść na to poddasze, były ponad dwudziestoletnie i nigdy nie były używane, no bo to były takie właśnie specjalne ko- koce na jakąś specjalną okazję. Także mężczyzna chciał ryzykować swoje zdrowie, a być może nawet życie, po to, żeby iść na strych, na poddasze, gdzie było parę kocy, które w życiu nie były używane i były prawdopodobnie całe już zjedzone przez mole. I ta interwencja ukazuje, że ludzie w momencie paniki, stresu, nagłych sytuacji nietrzeźwo myślą, no i są w stanie poświęcić swoje życie za dosłownie parę groszy. Na całe szczęście ta interwencja szczęśliwie się zakończyła. Podczas trwania tej interwencji jeszcze na miejsce zdarzenia przyjechała córka tych, tego małżeństwa i starsza kobieta została pod opieką córki, a mężczyzna został zabrany przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala na dalsze badania. Jak się później okazało, na szczęście nic poważnego z tego nie wynikło. Oczywiście do nikogo nie mam pretensji, że się zachował tak czy inaczej podczas interwencji, do żadnych uczestników tej interwencji, z tego względu, że to była sytuacja stresująca, nagła, no i ludzie, szczególnie starsi, mogą różnie reagować na takie zdarzenia. Na miejscu strażacy wykonali swoją pracę, ugasili pożar, wstępnie ustalili prawdopodobną przyczynę pojawienia się ognia, wstępnie za Zainicjowanie ognia był wskazywany wadliwy układ kominowy. My do końca tej interwencji zabezpieczaliśmy miejsce zdarzenia, żeby osoby postronne, czy też jacyś inni uczestnicy tej interwencji nie stwarzali lub nie byli narażeni na żadne zagrożenie. Oczywiście cały mundur był do prania, bo był przesiąknięty zapachem dymu. W domu pomimo dwóch solidnych kąpieli nadal czułem zapach dymu na sobie. Ale nic po takich interwencjach bardziej nie cieszy, jak to, że udało się uratować ludzkie zdrowie, a być może nawet życie. No i życie tego psiaka, który na początku nie był przyjaźnie nastawiony. To tyle w tym materiale. Jeżeli się podobało, dajcie lajka, zasubskrybujcie i zostawcie komentarz, czy to z pytaniem, czy z jakąś opinią. Cześć.